Z wykresów funkcji możemy odczytywać różne jej własności. Jedną z takich własności jest miejsce zerowe funkcji, czyli argument, to znaczy x, dla którego funkcja przyjmuje wartość równą 0. Jeżeli jeszcze nie jesteś w stanie przyzwyczaić się do takiego zapisu, to możesz sobie w nawiasie zapisać, że chodzi o y równe 0. W jakich punktach, w jakich miejscach funkcja przyjmuje wartość równą 0, y równy 0? Otóż jest to ten punkt, ten punkt i ten punkt. I my musimy te miejsca opisać. Robimy to w ten sposób. Piszemy tutaj dla x równego i czytamy pierwszy punkt. Odpowiada x-owi równemu minus 2, drugi punkt odpowiada x-owi równemu 0, trzeci punkt odpowiada x-owi równemu 3. I to tyle. Odczytaliśmy miejsca zerowe funkcji. Podaliśmy, dla jakich x'ów funkcja przyjmuje wartość równą 0, y równy 0. Co? Wracam do tego, zapisujemy symbolicznie w ten sposób. Teraz rozwiążmy taką nierówność. F od x większe od 0. Co to oznacza? Otóż szukamy teraz takich argumentów, dla których funkcja przyjmuje y dodatnie. Y dodatnie, czyli gdybyśmy sobie narysowali taką prostą, która przecina oś y w punkcie y to się równa 0, to wszystkie punkty należące do wykresu, znajdujące się nad tą prostą, będą spełniały tą nierówność. I my musimy to opisać w postaci przedziału. Pierwsza część wykresu, która jest położona nad tą prostą, to jest ten odcineczek. On jest położony w zakresie x'ów od minus 4 do minus trójki, do minus dwójki. Więc zapiszemy dla x należącego do przedziału od minus 4, zaraz opowiem o tych nawiasach, minus 4 do minus 2. I teraz uwaga. W minus czwórce mamy taki nawias kwadratowy. On oznacza, że minus czwórka spełnia tą nierówność, bo zauważ, że ten punkcik jest położony nad tą prostą y równa się 0. Więc dlatego tutaj domykamy ten przedział. Natomiast z prawej strony mamy nawias okrągły, czyli tak zwany przedział otwarty, z tego względu, że ten punkt Dosłownie ten punkt nie spełnia już tej nierówności, bo my mieliśmy znaleźć tylko wartości większe od zera, a nie równe 0. Tutaj nie ma tego znaczka równa się. Gdyby był znaczek równa się, to wtedy tutaj byśmy ten przedział domknęli. Nie ma go, więc idziemy dalej. Następna część wykresu, która znajduje się nad osią, nad tą prostą y równa się 0, to jest ta część wykresu. W zakresie x-ów od minus dwójki do zera. Więc tutaj musimy dokleić ten przedział od minus dwójki do zera. Nawiasy okrągłe wynikają dokładnie z tego, co opisywałem przed sekundką. No i mamy jeszcze, zwróć uwagę, taki odcineczek, który znajduje się nad prostą y to się równa 0. I ten odcinek położony jest w przedziale od trójki do czwórki. W trójce mamy przedział otwarty, ponieważ trójka nie rozwiązuje tej nierówności. Nie ma dopuszczonego znaku równa się. Gdyby był, to wtedy tą trójkę trzeba by było domknąć. Tak samo gdyby był ten znak, to wtedy tutaj musielibyśmy podomykać przedziały. Ale w czwórce z kolei, czwórka, ten punkt tutaj położony jest w całości nad tą prostą y równa się 0. Więc przedział możemy w tym miejscu domknąć. Ta czwórka będzie spełniała tą nierówność. Bo 4 dla tej czwórki funkcja przyjmuje wartości dodatnie. Dokładnie w tej czwórce przyjmuje wartość równą 1, prawda? A w zerze, tak jak mieliśmy dla y równego 0, funkcja nie przyjmuje wartości dodatniej. Nie przyjmuje wartości dodatniej, tylko wartość równą 0. Mam nadzieję, że nie nakombinowałem, ale spokojnie, mamy jeszcze kolejne przykłady, na pewno to załapiecie. Powoli. Teraz weźmy przypadek drugiej nierówności. O, rozwiążmy coś takiego. Sprawdźmy, kiedy y są większe bądź równe 0. Zobacz, tutaj już jest dopuszczona jest ta równość. To oznacza, że wszystkie punkty, które są położone na prostej y to się równa 0, też będą rozwiązaniem tej nierówności. I tutaj w zasadzie to zadanie sprowadza się do poprawienia tych przedziałów. Wystarczyłoby podomykać, o, tutaj wszystkie nawiasy okrągłe i wtedy mamy właściwą odpowiedź. Ale zwróćmy uwagę, że Ten przedział jest w tym momencie byłby troszeczkę za długi, zapis byłby za długi, bo gdybyśmy skleili przedział domknięty w minus dwójce z prawej strony i domknięty w minus dwójce z lewej strony, no to wiadomo, że ta minus dwójka domyka się zarówno z lewej, jak i z prawej strony, więc możemy to po prostu ten punkt uwzględnić w naszym rozwiązaniu w ten sposób, że ta nierówność jest spełniona w przedziale od minus czwórki do zera. Widzisz? Na całym tym zakresie mamy spełnioną tą własność. Na całym zakresie x-ów od minus czwórki do zera. Funkcja przyjmuje wartości większe bądź równe 0, y większe bądź równe 0. Do tego musimy dokleić jeszcze przedział na tym odcinku. To znaczy od trójki do czwórki. No i gotowe. Mamy rozwiązany pierwszy przykład.